Cześć, witam Was serdecznie w moim siedemnastym już wideoblogu. Jesteśmy nad Liwcem w województwie mazowieckim, niedaleko Wyszkowa. Przepiękna sceneria, koniec listopada. No właśnie, a jak koniec listopada, to zbliżają się targi Rybomania. Rybomania w Lublinie odbędzie się w dniach trzeciego czwartego grudnia, ale pewnie to wszystko już wiecie, bo cały czas informujemy Was o tym, co na tych targach Was czeka, a będzie się bardzo dużo działo. Na naszej stronie internetowej już teraz możecie zobaczyć plan ekspozycji, czyli zobaczyć kto, gdzie, jakie stoisko swoje będzie miał, które firmy, które marki są obecne na targach. E, możecie zobaczyć też listę wystawców. Tam zobaczycie dokładny spis marek, jakich produkty zobaczycie e, na targach Rybomania w Lublinie. Ten spis marek będzie cały czas aktualizowany. Co chwilę e, dystrybutorzy, producenci, sklepy wędkarskie nawiązują ze sobą współpracę, e, by w Lublinie zaprezentować Wam jak najszerszą listę przede wszystkim nowości na sezon dwa tysiące siedemnasty. Oczywiście w Lublinie nie może zabraknąć gigantycznego akwarium. Gigantyczny zbiornik, ten, który znacie z Poznania, będzie tam obecny. No i oczywiście pokazy. Na stronie naszej możecie również zobaczyć, jakie gwiazdy wędkarstwa polskiego będą tam obecne, a będzie ich naprawdę wiele. Warto podać trochę liczb. Rybomania w Lublinie to niemalże sześć tysięcy metrów kwadratowych ekspozycji. Zajmujemy całą halę, tą, która oczywiście była w roku ubiegłym. Ona będzie wypełniona sprzętem wędkarskim po brzegi. Na Rybomanii w Lublinie na gigantycznym akwarium będziecie mogli zobaczyć najwybitniejszych polskich specjalistów od wędkarstwa e, spinningowego, sumowego, karpiowego, także dla każdego coś fajnego. Oczywiście nie zabraknie także feedera. E, na pewno będziecie mogli zobaczyć pokazy, które e, no, odbędą się w tym prawdziwym środowisku, czyli będziecie widzieć wszystko jak na dłoni, jak ryby reagują na przynęty, jak prowadzić te przynęty. Te nowości na sezon dwa tysiące siedemnasty by były po prostu skuteczne. E, także jest to niesamowite przeżycie. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, nie byliście nigdy na Rybomanii, to warto zobaczyć, bo ten zbiornik naprawdę robi wrażenie. W tym momencie staramy się o to, by pływały w nim same duże okazy, duże ryby. Nie zabraknie oczywiście pstrągów, karpi, będą liny, płocie. Już wiem teraz, że będą nawet raki. Także ta fauna, która tam będzie, będzie naprawdę niesamowita. Oczywiście będzie odpowiadać temu, co widzimy w polskich wodach. Także nie zabraknie sandaczy, szczupaków. Naprawdę akwarium będzie niesamowite, jak co roku. Wielu z Was zadaje nam pytanie, dlaczego jechać na targi wędkarskie do Lublina, jak za trzy miesiące można spotkać się w Poznaniu. No i ten Poznań, wiadomo, jest od Lublina większy. Ja Wam odpowiem. Właśnie dlatego, że to w Lublinie firmy zaprezentują Wam po raz pierwszy w takiej e, odsłonie konsumenckiej swoje nowości na sezon dwa tysiące siedemnasty. Nie musicie czekać do Poznania, by je zobaczyć. Możecie jechać do Lublina. E, Pokręcić nowymi kołowrotkami, zobaczyć, jak pracują w gigantycznym akwarium wspaniałe przynęty. No i co najważniejsze, za oknem pogoda już kiepska. Akurat dzisiaj trafiłem na fajny dzień, także temperatura około siedmiu stopni na plusie. Nie pada, wczoraj padało cały dzień, także nie udało mi się tego materiału nagrać, ale dzisiaj nie pada, więc jestem tutaj przed Wami. Natomiast pogoda już jest taka, jaka jest, więc Rybomania właśnie w Lublinie jest taką świetną okazją do tego, by z kumplami pogadać o minionym sezonie, zapytać, co nowego u nich słychać, no i przede wszystkim wspólnie obejrzeć nowości, wspólnie zobaczyć, jaki sprzęt producenci przygotowali na kolejny sezon. Także to jest główny argument za tym, że musimy się w tym Lublinie spotkać, przybić sobie piątki i napawać oczy wspaniałościami przygotowanymi na nowy sezon. Na targach Rybomania Lublin nie zabraknie dobrze Wam znanej z Poznania i z ubiegłego roku z Lublina strefy muchowej. W strefie muchowej oczywiście ekspozycja sprzętu do wędkarstwa muchowego, ale przede wszystkim również możliwość spróbowania łowienia tą metodą, spróbowania rzucania pod okiem najlepszego instruktora, jednego z najlepszych instruktorów w Polsce, Piotra Talmy z Flyhouse'u. Będzie on tam dla Was dostępny, obecny i będzie Wam pokazywał, jak skutecznie operować muchą, by zarzucić na odpowiednią odległość, a później skusić na nią fajne ryby z naszych rwących rzek. Jak wejść na targi Rybomania? Najlepiej kupić jest bilet w przedsprzedaży. Kosztuje on zaledwie dziesięć złotych. Na miejscu będzie droższy, na miejscu będzie kosztował złotych piętnaście. Kolejnym sposobem na to są takie czapeczki jak ta. Tutaj w metkach po dwóch stronach są ukryte bilety. Czapeczka kosztuje do końca roku trzydzieści dziewięć złotych, więc kupując taką czapeczkę macie dwa bilety na targi. Możecie jeden bilet wykorzystać na przykład w Lublinie, drugi bilet wykorzystać w Poznaniu i po prostu wchodzicie na targi wtedy z tą czapeczką absolutnie bezpłatnie, ale to nie wszystko. Specjalnie dla Was, jak pamiętacie, jakiś czas temu zrobiliśmy taki plebiscyt na wybór koszulki targów Rybomania. Tego nigdy nie mieliśmy. Teraz te koszulki już są. Koszulka z napisem Rybomania, z drugiej strony nasze tegoroczne hasło, czyli łowimy grubo. To jest pierwszy model koszulki z tylko logiem Rybomania z przodu. Drugi model, który mam na sobie, ma jeszcze pod Rybomanią napis łowimy grubo. To jednak jeszcze nie wszystko. Mignięcie obrazu, jestem z powrotem, a w ręku mam oficjalny kubek targów wędkarskich Rybomania. Ten kubeczek jest tutaj wygrawerowany. Rybomania, łowimy grubo. I są w kolorach niebieskich, także w kolorze czerwonym. Zachęcam Was bardzo, bo kubeczki są bardzo stylowe. Wykonane są z metalu, podwójne dno, czyli jak będziecie chcieli napić się gorącego napoju, to uważajcie, bo Z zewnątrz kubek będzie chłodny, a napój będzie naprawdę w środku gorący. No i oczywiście takie funkcjonalne karabinczyki, które pozwolą Wam przypiąć kubek na przykład do namiotu, do paska, czy gdziekolwiek będziecie chcieli sobie go zostawić, żeby o nim, żeby go na przykład nie zgubić, czy o nim po prostu nie zapomnieć. Polecam, bo naprawdę kubki są bardzo wysokiej jakości. Także koszulki, czapeczki, kubeczki, a już niebawem etui wędkarskie. Po to wszystko zapraszam Was do sklepiku targów Rybomania. Po raz pierwszy na targach właśnie w Lublinie będziecie mogli w specjalnym sklepiku tuż przy ogromnym akwarium zakupić te wszystkie rzeczy w fajnych, promocyjnych cenach. Serdecznie Was do tego zachęcam, zapraszam, bo nam zależy bardzo na tym, by Rybomania była wszędzie, a hasło łowimy grubo propagowało to pozytywne wędkarstwo, no bo wędkarstwo to przygoda, hobby, pasja, e, czasami dla niektórych praca i sport zawodowy. Natomiast e, dla nas wszystkich jest to po prostu coś, co kochamy, coś, co chcemy robić i czym chcemy się z innymi dzielić. Zapraszam Was serdecznie na Rybomanię do Lublina, bo właśnie takie spotkania pełne pasji e, kreują to środowisko wędkarskie. Na targach zobaczycie również wiele, wiele wędkarskich sław, o których nie napisaliśmy na naszej stronie, bo po prostu nie mamy świadomości, e, że oni tam będą. Oczywiście stoisko Crazy Fishermanów, e, stoisko Lucia, e, stoisko również Huka T V. Także tych stoisk takich partnerskich będzie tam bardzo dużo. Ach, no i bardzo ważna rzecz, symulator holu na stoisku Świata Karpia i również teraz właściciela nowego tytułu Świat Suma będzie wspaniały, niesamowity symulator gigantycznych sumów. Każdy z Was będzie mógł wziąć wędkę z odpowiednio dużym kołowrotkiem i zmierzyć się z ogromnymi sumami. Jest to naprawdę niesamowite przeżycie i jak to podkreślałem już wielokrotnie, wydaje się, że walczymy z prawdziwą rybą. Naprawdę te emocje są autentyczne. Na początku każdy podchodzi i mówi, e, maszyna, ale za chwilę przeradza się w to po prostu w taką e, intensywną walkę e, z dużą rybą. Trzeba tego koniecznie spróbować. Poza tym e, stoisko Karpmanii, czyli e, miesięcznika karpiowego, gdzie będziecie mogli porozmawiać z redaktorem naczelnym Mariuszem Kapuścińskim, zapytać go o e, plany na przyszłość, czy na przykład zakupić numery archiwalne. Zapraszam Was na targi Rybomania do Lublina. Te targi będą niesamowite, tak jak każda Rybomania. Zobaczycie mnóstwo nowości na sezon dwa tysiące siedemnasty, zobaczycie mnóstwo sprzętu, zobaczycie gigantyczne akwarium i pokazy na nim nowych przynęt i oczywiście podkreślę, na sezon dwa tysiące siedemnasty po raz pierwszy w Polsce. No i oczywiście spotkacie się z kumplami po kiju, a to chyba w tym wszystkim jest najważniejsze. Także spotykamy się niebawem. Ja e, za chwilę jadę do Lublina, nagram stamtąd prosto sprzed hali, może z hali, wywiad e, taki wideoblog kolejny, żeby Wam przybliżyć miejsce, w którym się spotkamy. Także kolejny osiemnasty wideoblog będzie prosto z Lublina. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w Lublinie. Jeśli nie macie biletów, koniecznie w w w kropka rybomania kropka com kropka p l i tam możecie je zakupić zaledwie za dziesięć złotych, a na miejscu będzie trzeba piątala jeszcze dorzucić. Nie ma co piątala dorzucać? Kupcie za dychę w internecie. Do zobaczenia.